Jesteśmy w firmie Energo-Complex. To już ostatni zjazd studiów podyplomowych Transformacja Energetyczna organizowanych właśnie we współpracy z Energo-Complex na Politechnice Śląskiej. Studenci chcą zobaczyć, jak te rzeczy, o których rozmawialiśmy, działają w praktyce. Firma ma cały zestaw, cały system urządzeń, który pozwala jej być niezależna energetycznie. Mówimy tutaj o magazynach energii, o źródłach w postaci elektrowni słonecznych, jak i elektrowni wiatrowych, a także całe ogrzewnictwo, w tym nowoczesne technologie jak kocioł indukcyjny.
Zawór, który przekierowuje ewentualnie na chłodnicę. No.
Bez praktyki transformacja się nie uda. To rzeczywiste działania, rzeczywiste rozwiązania pozwolą nam na to, co uczymy się teoretycznie, zobaczyć, jak działa w praktyce, po to, żeby uwzględnić praktykę, a poniekąd zjawiska fizyczne, które są z tym związane w naszych działaniach.